Tak się czuje moja kocinka. Taka chyba smutna dalej kocineczka jest. Czemu taka smutna jesteś, ciuciuńku? Nie smutna, mruczy kotek, tak? No widzisz, zrobili ci ząbki, ale będziesz inaczej od razu funkcjonować, kochanie. To jest takie ważne. Ciebie tam bolało, miałaś stan zapalny, moja bidulko kochana. Moje biedactwo. Czemu ja tak mówię? Przecież wcale nie jesteś biedactwo. Jesteś po prostu szczęśliwa, masz tu ciepełko, masz swoje gniazdko na górze, tak? Dostałaś już leki przeciwbólowe, wszystko będzie dobrze. Tak, kochaneczko, zobaczysz, będzie dobrze, laleczko moja. No, kochana moja śliczna. Kochana moja śliczna. Moja malutka, moja piękność. Moja, moja. Moja, moja, moja. Moja, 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 moja. Moja ślicznotka. <laughs> Kochana kiciulka. No to co, Tiutia pozdrawia wszystkich, jest z nią dobrze, widać, że dobrze, że jest przesłodka, przekochana. A co tam tak się dzieje z tymi łóżkami? Musimy zobaczyć, tak? Co tam w łóżku przeszkadza? Oj, oj.
To jest koza od dzisiaj. O, bo chodzi me i me, tak? Me to kto to owca? A koza jak? Nie owca to B. B, B, B. A to koza, mała kózeczka, czeka, pobaw się ze mną, pobaw. Ty musisz mieć duży dom, powiem ci, wiesz? Duży dom, dużo jakichś takich ludzi, co będą się z tobą bawić. Jak się jeden znudzi, to następny. I tak cały czas. Tak? No widzisz, że jesteście we dwie, to nie ma się jak z wami bawić. Wczoraj wyszedł taki film, film grozy. O, proszę bardzo, zeszła do nas Tiutia. To już też jest jakiś postęp. Zeszła do nas i tutaj, nie wiem, kombinuje coś. Kombinuje coś. A tutaj ja się próbuję bawić już dwoma wędkami z tym towarzystwem, ale to jest, wierzcie mi, bardzo trudna sprawa. Bardzo trudna, naprawdę. Śliczna jest ta nasza Tiutia. Piękna kiciulka. Mam nadzieję, że jej się właśnie odmieni, że już... No dzisiaj jeszcze ma prawo być obolała, jutro pewnie też, ale na lekach będzie, więc nie powinno ją boleć. No i że zacznie pokazywać się też z takiej strony, jaka jest naprawdę.
Bo nie sądzę, żeby była taka, że siedzi cały czas w jednym miejscu. Musi mieć troszkę przestrzeni też dla siebie. No w każdym razie tylko dzisiaj biedny nasz białyczek jest w drugim pokoju. Czeka na głodniaka, na badanie USG. Miejmy nadzieję, że będzie dobre, naprawdę. Żadnych już tragedii ja sobie nie wyobrażam. Musi być dobre, musi być wszystko ok. Kto mnie tu wita, powiedzcie? Oj, wszystkie kotki mnie witają. Takie kochaneczki moje malutkie. A co tu się dzieje? Cześć, ty też mnie witasz? Wszystkie kotki szczęśliwe, zadowolone, zdrowe. Czekały na mnie, tak? Czekały na mnie koteńki. Fajnie. Cześć, Białyczku. Wybaczyłeś mi wizytę? Mój kochany, jak tam twój brzuszeczek? No jak tam? O, Sarunia, moja kochana. Idziemy na kontrolę jutro z dziewczynkami. Z Sarunią i z Żuczką. Żuczka tutaj? Nie przyjdziesz się przywitać do cioteczki? No cześć, wszyscy tacy są kochani. Tacy kochani. Ojej, ojej. Moje kochane wączuszki. <laughs> Moje, a tu kto jest taki piękny? No kto jest taki cudowny? A tu kto? Same cudne cudeńka. No to co, sprzątamy? Mamy, słuchajcie, trzy przepiękne koteczki, każdy w innym kolorze. Oczywiście zabawa bardzo nierówna. To jedna dziewczyna złapie albo druga. Sara to mnie tak prosi o tą zabawę. Ona musi mieć kogoś, kto będzie się z nią bawił. Po prostu im więcej, tym lepiej takich ludziów. Tak? <laughs> Puść, kochanie. No, a tutaj jest nasza kochana. Czekajcie. O, tu jest nasze słoneczko kochane, które dochodzi do siebie po zabiegu. Dostała ładnie lekarstewko i wszystko jest dobrze. A jeszcze coś żuczunka się nie pokazuje. To mi się nie podoba. Trzeba tą żuczynkę jeszcze znaleźć, tak? Zaraz ją poszukam. No, a z wami to się raczej żegnam już. Gdzie ona jest? O, jest tam. Chodź, Żuczynko. Chodź, słoneczko, co z tobą? Chodź, malutka, chodź.